Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Hostio miłości wiecznie żywa i ognisko Bożego pokoju, który z ran najdroższych wypływa. Pójdźmy wszyscy z modlitwą na ustach do stóp krzyża, gdzie Święta Matka czeka na swoje kochane dzieci, te poranione i zagubione aż do ostatka. Widać, nieszczęsna era zniszczenia próbuje zalać świat nieczystością. Wszystkich dziś nas atakuje i poniewiera złego podłością. Maryjo, prowadź, Królowo Aniołów, prowadź nas drogą, gdzie Twoi czciciele niosą sztandary darów Ducha Świętego. Prowadź, Maryjo, prowadź, kochana, a nie daj słuchać nam złego ducha, zanim wędrują wielcy i prości, pokaleczeni przez różne doświadczenia. Ból, zdrady, nieszczęścia, wszelkie niedogodności to nasze dzisiejsze okaleczenia. Pójdźmy do krzyża, zabierzmy do serca to światło, które nam Chrystus ofiarował, bo podniesienie i święta hostia to dar najświętszy, który przez śmierć i zmartwychwstanie nam ofiarował życie wieczne. On w Najświętszym Sakramencie z nieba wstaje w momencie Eucharystii. Amen.
Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój, z Tobą przez życie lżej, nieść krzyża znój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, broniąc mnie w nim. Ty w sercu Moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem, tulisz w ojcowski płaszcz, chroniąc mnie w nim. Być bliżej Ciebie chcę na każdy dzień, za Tobą życiem swym iść jako cień. Daj tylko, Boże, dusz, obecność Twoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć. Daj tylko, Boże, dusz, obecność Twoją czuć, myśl moją pośród burz na Ciebie zwróć. Choć jak wędrowiec sam idę przez noc, w Tobie niech siłę mam i w Tobie moc. Gdy czuwam i wśród snu, czy słońce jest, czy mrok, niechaj mnie strzeże Twój, o Panie, wzrok. Gdy czuwam i wśród snu, czy słońce jest, czy mrok, niechaj mnie strzeże Twój, o Panie, wzrok.